Że dzisiaj to deszczu chyba nie lubicie, tak?
A, trudno powiedzieć. Tak jakoś wyszło, że od momentu, kiedy spadł ten deszcz, no to a, przestaliśmy jechać. E, tutaj zaczęło, zaczęło tutaj to wyglądać ciekawie, żeśmy przegrywać. Bo trudno się jedzie, kiedy e, atut toru gdzieś tam ucieka. Mm, owszem, można by tutaj się zasłaniać, e, że tor był równy dla wszystkich. <laughs> A, no ale jak pokazują mecze mm, drużyn, które jechały w warunkach takich trochę innych niż, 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 niż miały, szczególnie na domowych torach, no to no tak jakoś jest, no, że u siebie jak się warunki pozmieniały, dzisiaj troszkę trudniej. Tym bardziej nie mamy, nie mieliśmy Jasona. No ale trudno, no trzeba, nie ma co tutaj dziś, nie będziemy się absolutnie mm, e, jakoś się linczować. E, przyjmujemy z pokorą tą porażkę e, i walczymy dalej. No, nie jest sytuacja jakaś tragiczna, zostało jeszcze e, wiele meczy, także e, spokojnie, teraz trochę przerwy, także ochłoniemy, e, przygotowywać się będziemy do kolejnych meczy, no i jedziemy dalej.
A na czym to polega? Tak? Unia jest tak spontaniczna, że może sobie pozwolić na różne ustawienia, a wy już nie macie tej powtarzalności w ustawieniach sprzętu? Na czym to polega, jak, jak ktoś tak patrzy i, i, i sobie myśli, deszcz spada i od razu się wszystko sypie?
Nie wiem, no wróżką nie jestem i tutaj jakoś nie będę wymyślał, cudował. Po prostu tak się dzisiaj poukładało, nie wiem. A można powiedzieć, że nie było tych ścieżek, które, które były. Ale z drugiej strony, no jak mówię na początku, no tor już zrobił się, był cały czas równy dla wszystkich. Jeździliśmy na tym samym torze. Wskoczyłem dwa razy później na zewnętrzne pola, te ścieżki gdzieś tam nie jechały tak, jakbym sobie tego życzył. Przyjechałem, po prostu byli lepsi ode mnie zawodnicy w tych biegach. Potrafię się przyznać i, i z pokorą podejść do tematu. Mówię, no taki jest sport.
To jeszcze o tym deszczu, o tej zmianie, bo zawodnicy, jeden z zawodników z Leszna na konferencji powiedział, że oni po prostu rewolucję zrobili, nagle się przestawili zupełnie. Można to w drugą stronę rozumieć, może za daleko idący wniosek, że wy za spokojnie podeszliście i, i, i za mało zmieniliście po tej, po tej zmianie warunków?
Może. Nie mam.
Ale zmienialiście coś w ogóle, czy, czy na tym samym?
Szukaliśmy, no ale trudno się gdzieś tam zrobić jakąś rewolucję, kiedy się jedzie na początku w miarę dobrze, no to spadnie deszcz i jakoś tak kierunku nie wiedziałem, szczerze mówiąc, który obrać. Na ostatni wyścig wyglądało to szybko, no ale tak szybko, że przejechałem kolegę i tutaj dobrze się tylko skończyło tak, jak się skończyło. No trudno, no. Historia.